I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there.
<laughs> Co za wstęp. Dobra, tutaj jest ten mauzoleum w środku, a tutaj facet zwrócił mi uwagę, że nie mogę kamerować. Minimalnie widać te groby dwa, chociaż ich ciała podobno spoczywają na dole. Kogo? Dobra, to zaraz. Może opowiem wam, czym jest ten budynek. To jest, sam nie wiedziałem, <laughs> to jest mauzoleum. Tam leży cesarz i cesarzowa Mogołów z XVII albo XVIII wieku, XVII. I ja zawsze myślałem, że Mongołów, a to Mogołów. To jest całkiem interesujące, że ktoś zbudował taki sobie sarkofag. Ci z piramidy w rapie powinni <laughs> zazdrościć. Ale to ogólnie fajny cel życiowy, aby zbudować sobie taki pomnik, że miliony turystów rocznie odwiedza twój grób. Kurwa, zajebisty pomysł na życie. Tak. Jakbym chciał, to bym chciał. No. On jest zbudowany z białego marmuru i jak dotykasz go, <clears throat> czuć tą historię. Mają rozmach, skurwysyni. A dzisiaj nie będzie wschodu. A tu piękne ścieki. Co jest fajne, że można tego nawet dotknąć, a nawet polizać jak ścianę w Wieliczce.
Stop it. Get some help.
Wiem, o czym chciałem wam powiedzieć. O cenie, bo cena jest dosyć interesująca, bo dla turystów, aby tutaj w ogóle wejść, trzeba zapłacić 40 zł około, czy lekko ponad, aby wejść do tego mauzoleum, do środka i zobaczyć tą kopułę. Tam w ogóle nie można fotografować. To trzeba zapłacić dodatkowo 8 zł. Jeszcze trzeba dla typa, który sprzedaje takie niebieskie buciki, też zapłacić dodatkowo co łaska. Więc wychodzi tak około 50 zł. Wiesz, dla turystów ta...
Dla turysty, który chce oglądać to, zapłaci, tak, ale lokalsi płacą 10 albo 20-krotnie mniej za każdą atrakcję, niemalże każdą atrakcję, czyli w tych, co na chwilę obecnie byłem, czyli meczet, ten największy w New Delhi, albo Czerwony Fort, czy inne rzeczki, przy których byłem, to wszystko kosztowało 10 lub 20-krotnie więcej dla turystów. To nie chodzi o lokalsów, którzy tutaj mieszkają, tylko o Hindusów. No, tak, to jest dosyć interesujące. Nie jest to taka informacja przyciągająca turystów, którzy na to zwracają uwagę. Ja zwróciłem, bo pierwszy raz z takim czymś się spotkałem, że dla lokalsów często widziałem, jak tutaj na przykład zamieszkujący, załóżmy wstęp gratis lub niemalże za darmo. To jest naprawdę fajne, ale dla ogólnie Hindusów, no... Myślałem, że to jest takie trochę przesadzone, ale jest zajebiste. Każdy chce zdjęcie z tym obiektem, a ja chcę zdjęcie z tymi ludźmi. A więc tak, jeżeli kiedykolwiek będę chciał zarabiać dużo hajsu, to będzie mój cel. Aby ludzie przychodzili oglądać mój dobytek. Cóż za materialistyczne marzenie. Żegnaj, najładniejszy lub jeden z najładniejszych nagrobków na świecie.